Końsy na każdą platformę, automatyczna dostawa, a także siedem procent taniej z hasłem Lachu. Zapraszam na fifa coins kropka p l. Link w opisie. Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Oczywiście to jest seria Bohater, przed nami następne spotkania. Zobaczcie sobie na moją sytuację w tabeli. E, póki co jesteśmy w lidze siódmej, jeszcze wam pokażę, jak to wszystko wygląda tutaj, o może w ten sposób. Liga siódma, dziesięć punktów, sześć spotkań do końca, muszę wygrać dwa spotkania, żeby zapewnić sobie awans. Także ostatnio szkoda tego jednego remisu, ale potem udało się odrobić, że tak powiem, upgrade'y i mieliśmy podwójny upgrade, więc z overalla siedemdziesiąt przenosimy się na overall siedemdziesiąt dwa. Także zobaczcie teraz mojego nowego bohatera. Osvaldo, siedemdziesiąt dwa overall, jeden z zawodników, których używałem już nieraz w tej Fifie. Pewnie kojarzycie tą kartę, widzieliście u mnie na kanale niejednokrotnie. Bardzo lubię tego piłkarza, dziewięćdziesiąt dwa pace'a, siedemdziesiąt strzałów, cztery gwiazdki skill move, cztery gwiazdki weak foot. Bardzo fajna karta, kosztuje tylko tysiąc dwieście końców z Ligi Brazylijskiej, z Fluminense. I co ja mogę powiedzieć o tej karcie jeszcze? Troszkę u niego mm, odczuwalny jest mały physical, może tutaj ma prawie pięćdziesiąt, ale ogólnie bardzo słabo, bardzo słabo to wygląda podczas spotkań, z tego co pamiętam, więc trzeba unikać takich kontaktów, że tak powiem, ciało w ciało, więc bardziej prób-, musicie próbować dryblować tą kartą, bardziej uciekajcie, stosujcie cztery gwiazdki sztuczek jak najbardziej. A teraz zobaczcie, jak prezentuje się cały skład. Postanowiłem zrobić taki składzik właśnie z Ligi Brazylijskiej połączonej z Brazylijczykami, może tak powinienem powiedzieć. To był skład podesłany też przez jednego z was, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. Mnóstwo składów, naprawdę mega robicie robotę w komentarzach. Ułatwia mi to zdecydowanie to wszystko, prowadzenie tej serii. Mogę sobie przeglądać, patrzeć na wasze sugestie. Jeśli jakiś zawodnik pojawia się często, to potem oczywiście pojawi się też on jako kolejny bohater. E, także mamy tutaj Coutinho, który ma osiemdziesiąt pięć pace'a, do tego cztery gwiazdki skill move, fajne work rate'y. Mamy jeszcze Maranjo, który ma również cztery gwiazdki skill move i również dziewięćdziesiąt pace'a. Te karty prezentują się naprawdę bardzo fajnie. Jeszcze teraz muszę zobaczyć, czy nie ma tutaj żadnego zawodnika siedemdziesiąt dwa, na pewno nie ma, sprawdzone. Ostatnio mały fail i pojawił się jeszcze jeden zawodnik z takim samym overallem jak bohater, za co was przepraszam. No a ja idę grać pierwsze spotkanie i zobaczymy, czy uda mi się zbliżyć dzisiaj do awansu, a nawet może awansować i mieć podwójny upgrade w tym odcinku. No i zobaczmy na skład mojego pierwszego przeciwnika w dzisiejszym spotkaniu. cztery trzy trzy, czwarty wariant, sto procent zgrania, oczywiście składzik z B P L i naprawdę bardzo fajne skrzydła, fajny atak, Rooney na kamie jest niesamowity, bardzo lubię jego longshoty. Powiem wam, że mogę mieć problem z wygraniem tego spotkania. Oj, ale to pięknie zro-, to jest przecież rzut karny, no widzieliście to? Idealnie zrobiony Berbatow spin, ludzie, jeśli ludzie, obrońcy po prostu nie wyrobili. Dostałem kosę w nogi i nic.
Nie wierzę w to. Jak ja to mogłem tak wyrzucić? Wayne Rooney jeden do zera w dwudziestej drugiej minucie spotkania. Mój przeciwnik nie istniał do tego momentu. Zobaczcie, złe wyrzucenie. Oj. No, może teraz zobaczmy. Ładne wejście w pole karne. Pierwszy strzał obok słupka. Osvaldo. To musi być bramka, to musi być wyrównanie. Nie weszło. I tylko piątka, nawet w bramkę nie trafił. No nie, i to może być dwa do zera. Zobaczmy, Rondon. I mamy drugą bramkę. Póki co mój skład brazylijskich silverów się nie spisuje. Nie idzie mi nic w tym meczu. Może teraz, zobaczmy. No patrzcie, oni nie mogą trafić w bramkę. No może teraz się uda błąd mojego przeciwnika. I w końcu mamy bramkę na dwa do jednego w pięćdziesiątej siódmej minucie spotkania. No, może teraz się uda. Osvaldo, tak jest! dwa do dwóch, siedemdziesiąta pierwsza minuta spotkania. Jest jeszcze szansa, żeby wygrać ten mecz. Wróciliśmy, mecz zaczyna się od nowa, mamy remis. Także teraz pora na jeszcze jedną bramkę i na trzy punkty w tym spotkaniu. Muszę się postarać. Patrzcie, jaka akcja! Jak to rozklepali! No ja nie mam pytań, coś pięknego. Zobaczcie, tutaj troszkę na takim farcie udało się tą piłkę dopchnąć do końca, że tak powiem, ale wykończenie piękne i mamy trzy do dwóch. O, jeszcze jedna. Uderz! Tak jest, cztery dwa. <laughs> Przepraszam, przepraszam, że cię silverami pokonałem. No przepraszam. Jeszcze jedna bramka, tak jest, pięć do dwóch, to już jest taka dobitka, że tak powiem, mojego rywala. Pięć bramek strzelonych w tym meczu. No kto by się spodziewał, że przy wyniku dwa zero uda się powrócić i zagrać tak świetną drugą połowę. No i mamy koniec tego spotkania. Zobaczmy sobie na podsumowanie. Coutinho strzelił trzy bramki, Osvaldo trafił raz do siatki mojego rywala, no i zanotował ocenę siedem przecinek sześć, taką samą jak Maranjo, czyli mój drugi skrzydłowy pomocnik. W pomocy najlepszy był Wallace, z tego co widzę, osiemdziesiąt dziewięć, a w obronie moich dwóch środkowych obrońców zrobiło robotę, szczególnie w drugiej połowie, gdzie zagrali naprawdę bardzo dobrze. Zresztą jak cała drużyna, druga połowa zdecydowanie należała do mnie, pięć bramek zdobytych i to mi się podoba, także oczywiście trzy punkty wędrują na moje konto oraz upgrade plus jeden overall za wygrany mecz, więc zobaczmy, jaki będzie mój nowy skład, no i oczywiście mój nowy bohater. No i teraz pora przejść na następny level. Nasz kolejny bohater będzie miał overall siedemdziesiąt trzy. No i mam nadzieję, że się ucieszycie z tego, bo naprawdę bardzo chciałem zagrać tą kartą też w tej serii.
Jest to Mahrez w wersji Silver, siedemdziesiąt trzy overall, tak już powiedziałem, osiemdziesiąt pace'a, siedemdziesiąt strzałów, cztery na cztery gwiazdki, jeśli chodzi o weak foot i skill move, kupiony za trzy tysiące dziewięćset. Ale to nie jest wszystko, bo obok mamy Vardiego Silver i mamy też Kinga. Ten King prezentuje się naprawdę bardzo fajnie, jeśli chodzi szczególnie o pace'a. I zainteresował mnie ten zawodnik. Zobaczcie, siedemdziesiąt osiem pace'a, osiemdziesiąt osiem fizyczności i siedemdziesiąt dwa defa. Co za bestia, kupiony za trzy tysiące końców. No i na prawej też znana już wszystkim pewnie bestia, jeśli chodzi o szybkość. Jedlin, który jest niesamowicie szybki, dziewięćdziesiąt trzy pace'a, to wygląda niesamowicie. Także cały składzik prezentuje się w ten sposób. Wiem, że tutaj dwóch zawodników ma osiem zgrania, ale stwierdziłem, że tego już nie będę zmieniał. Myślę, że na ósemce dadzą radę bez problemu. Także co najważniejsze, teraz zobaczcie, jak wi-, jak wygląda moja sytuacja. Jeśli wygram to spotkanie, to mamy upgrade za wygrany mecz, za awans. Jeśli strzelę hat-tricka, to może być nawet potrójny upgrade. Więc pora się postarać, spią-, spiąć poślady i lecimy. E, no dobra, zobaczmy skład naszego przeciwnika, zobaczmy, kto stanie mi na drodze. E, oj, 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 cztery trzy trzy, piąty wariant, ag-, wariant Aguero na ataku. Troszkę mnie to przeraziło. Mhm. No nie. Proszę, strzel to. Co oni pograli? Dlaczego to nie wpadło? Piękna akcja w wykonaniu Vardiego, szczególnie ta piętka była niesamowita. Idealnie w tempo, tylko ja później już się podpaliłem przez tą piętkę i nie rozegrałem tego tak jak chciałem. Dobry wślizg. Patrzcie, jak tam ładnie ucieka. Jest to King, ale podanie troszkę niecelne. Pierwsza okazja Mahreza w tym meczu. Mahrez, lewa noga i nie weszło. Tak to pięknie zrobił. Idealne wejście w pole karne i szkoda tego wykończenia. A może tym razem się uda mocno pod poprze... To było pod poprzeczkę. Co ten Mahrez taki celownik ma dzisiaj? Oj, może teraz się uda trafić. Zobaczcie, ładna sytuacja. Słupek, jeszcze dobitka <laughs> niecelna. Jak ta piłka nie chce wpaść do bramki w tym meczu, to jest niesamowite. No, może tym razem nie. Znowu bramkarz na posterunku. Vardy trochę taki niewidoczny. Może teraz się uda, chyba trafiłem w mojego zawodnika, tak. Jest tylko piątka. czterdziesta piąta minuta i nadal zero do zera. Zobaczcie, Mahrez tutaj w tym meczu, no niezbyt mu póki co wychodzi. Lewa noga i kolejny niecelny strzał. No może teraz, niech to będzie ta akcja, po której padnie bramka. Vardy wbiega w pole karne, ale tutaj asekuracja obrońcy bardzo dobra. I znów nic z tego, koniec pierwszej połowy. Przydałby mi się awans i to bardzo, więc Mahrez, postaraj się, Mahrez, zejście do środka teraz! No nie, znowu metalowy pręt, drugi w tym meczu. No Mahrez, no musisz to trafić teraz. Patrzcie, to już jest pech, to jest po prostu pech w tym spotkaniu. Mahrez, ostry kąt, Mahrez, słupek po raz kolejny.
Proszę, traf to teraz. Co to był za strzał? Jeszcze będzie rzut rożny. No i mamy koniec spotkania, wynik zero do zera. Co to był za mecz? Ja próbowałem jak tylko mogłem strzelać na bramkę, ale niestety słupki, poprzeczki, co tu się działo? Jakim cudem ja tego nie wygrałem, to nie mam pojęcia naprawdę. Zobaczmy jeszcze na statystyki i jak to wszystko wyglądało. Ehm, tutaj niby mój bramkarz był man of the match, nie wiem w ogóle z jakiej paki. I tak to się prezentuje w statystykach. czternaście strzałów, osiem celnych, pięćdziesiąt siedem procent posiadania piłki. Ja myślałem, że muszę wygrać spotkanie, ale okazało się, że remis mi wystarczył, także mamy awans, więc będzie kolejny upgrade. E, szkoda, że nie było podwójnego upgrade'u, to byłoby na pewno ciekawsze, no ale w tym dzisiejszym odcinku i tak dwa mecze, dwa upgrade'y, więc to takie minimum jest utrzymane. No i oczywiście pora pożegnać Mahreza i z overalla siedemdziesiąt trzy przenosimy się na overall siedemdziesiąt cztery i to będzie już nasza ostatnia srebrna karta. Potem kolejne to już będą złote, także naprawdę bardzo szybko dostaliśmy się do złotych kart już praktycznie. Więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Mam jeszcze do was jedną prośbę, wszystkie osoby, które są nowe na tym kanale, kliknijcie pod spodem subskrybuj, dziękuję wam bardzo serdecznie za to. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, trzymajcie się, widzimy się kolejnym razem. Na razie i piona.